No my pragniemy podziękować Opatrzności Bożej tak za 35 lat małżeństwa. Była też msza, było nasze zdjęcie. To z takich, ja szczególnie za ocalenie z wypadku w 21 roku, kiedy to samochód mnie na przejściu uderzył delikatnie. No jak widzę, jestem cała i zdrowa prawie że. A z ostatnich dni ja powiem, może takie proste, jak Opatrzność Boża działa w naszym życiu, to kilka dni przed przyjazdem tutaj, no prawie żeby doszło do oszustwa internetowego, po prostu oszust wyczyściłby nam konto. No dzięki Opatrzności Bożej udało nam się zapobiec, bo naprawdę było bardzo blisko tego, także przy okazji możemy przestrzec wszystkich, chociaż my jesteśmy w miarę młodzi, <laughs> w miarę młodzi, ale nie, że tacy jesteśmy, nie jesteśmy komputerowo wykluczeni, jak na przykład moja mama, że to działa, że nawet my się prawie daliśmy wciągnąć w to.
Nie.
I jeszcze z wczoraj może, to mąż opowie, bo to ja tego nie widziałam, ja byłam w pracy. No jak się przewróciłeś?
No, jestem niepełnosprawny od urodzenia, mózgowe porażenie dziecięce, padaczka. I teraz jeszcze doszło zakrzep zdrowej lewej nogi, co jest problemem dla mnie bardzo dużym i chodzę o lasce, o balkoniku. A wczoraj idąc właśnie, bo przyjechaliśmy dopiero wczoraj, idąc na dworcu, myślałem, że pójdę troszkę szybciej, no i potknąłem się i przewróciłem się. Najpierw potrąciłem jeszcze taką panią w naszym wieku, bardzo się wystraszyła, ale dwie osoby podbiegły, postawiły mnie na nogi. No i dzięki Bogu, pomimo tego, że jeszcze uderzyłem się w głowę, co jest no największym problemem przy moich upadkach, ale szczęśliwie dojechałem do Katowic z Tarnowskich Gór, później pociągiem już do Warszawy. Dzięki też takiemu bardzo dobremu przedsięwzięciu, pomysłowi kolei, że jest pomoc dla osób niepełnosprawnych i oni podprowadzają.
Nie, to już jest kryptoreklama też.
To jest, podprowadzają do pociągu, tam jest opieka konduktora albo kierownika pociągu i dzięki temu też mogę podróżować po Polsce, bo to ułatwia mi bardzo życie.
Także w sumie jesteśmy związani z tą świątynią, no dzięki mamie, nie ukrywam, bo ona zaczęła pierwsza tutaj wpłacać, przyjeżdżać, no a my jako obstawa byliśmy na początku. No później się też to, mówiąc językiem młodzieżowym, wciągnęliśmy w to.
No moja mama z ojczymem, jeżeli Opatrzność Boża <laughs> pozwoli, to za rok będą mieli 30 lat po ślubie. Ojczym ma 93 lata. Jest całkiem sprawny, przyjadą tutaj na mszę. Mama tak samo. Także też za to dziękujemy. I tak jak mówię, od początku, od 2018 chcieliśmy być na otwarciu świątyni, no ale się nie udało. Za dużo ludzi było chętnych po prostu. <laughs> I tak to staramy się przyjeżdżać. No 11 listopada, no, na te czuwania, no w miarę możliwości, no bo wiadomo, że rok temu była pandemia, przecież było moja stan po wypadku, że nie pozwalający mi się tu przyjechać. Ale zawsze no, mąż na przykład ogląda telewizję o 9:00 transmisję, bo ja chodzę do kościoła w niedzielę, no a jako
Tak. Nie tyle oglądam, ile uczestniczę w tych mszach świętych, bo to jest...
że jesteśmy na drodze neokatechumenalnej, więc w sobotę mamy Eucharystię, ale w niedzielę jeszcze ja idę na własnych nogach do kościoła, a mąż ogląda. Także jest to dla niego niesamowite, <laughs> znaczy z Mokotowa tu przyjechaliśmy teraz, ale jest to też dla niego, no, ten, ja mam dwa barki do operacji, znaczy jeden po operacji, drugi do operacji, także.
No, jest... No, a dla mnie
Jeszcze tak ostatni jeszcze może powiem, żeby nie przedłużać, to wczoraj w pociągu dostałam wiadomość od mojej koleżanki, u której wykryto guza w piersiach, no nie wiadomo jaki to miałby być, prawda, czy łagodny, czy złośliwy. I wczoraj miała właśnie zabieg usunięcia tego i okazał się łagodny, także to też jest dla mnie takie, że warto się modlić. Oczywiście następne intencje czekają, bo i praca dla męża przyjaciółki i ciężko chora koleżanka i jej mąż. Także zawsze się coś znajdzie, zawsze się coś znajdzie.
i rodzina syna, także no to
I oczywiście za syna, za wnuczki, za ich pracę, za dom w Łomiankach teraz.
no.
Także za wszystko.
Dziękujemy. No, jest.
Dziękuję Opatrzności Bożej.
Tak, jest.
I naprawdę warto zaufać, warto zawierzyć. No.
I warto tutaj być, bo to naprawdę jest.
Tak, i warto tutaj być. I nie narzekać, że wystrój jest nie taki, że nie sprzyja modlitwie, że to nie, to nie ma co narzekać. <laughs> Najważniejszy jest Pan Bóg w tym wszystkim.
Jest Pan Bóg
To jest świątynia, która no wolno się buduje, no ale się buduje.
ale są wspaniałe efekty, bo w porównaniu z tym,
Jest świetne nagłośnienie dla mojego ojczyma na przykład.
no, jest naprawdę, świątynia jest coraz piękniejsza i coraz bardziej funkcjonalna.
No. No i duszpasterze, no przede wszystkim.
No, duszpasterze są też bezkonkurencyjni i naprawdę jest to wspaniałe. Bardzo się cieszymy, że możemy być.
Także bardzo dziękujemy. <laughs> Pozdrawiamy innych.
Pozdrawiamy i zapraszamy.
<laughs> Oczywiście jesteśmy darczyńcami, zapomniałam dodać, tak, ze złotą kartą. <laughs> No, to już jest drobiazg.
No, ale to jest najmniejszy drobiazg. No.